Siemka, zapraszam was do kolejnego odcinka z Centrum Recyklingu. E, Plany mamy bardzo duże, ale czy uda się w ogóle coś wykonać, to już jest trochę inna kwestia. Brakuje nam funduszy, tak? Udało nam się w ostatnim odcinku porobić dość dużo, tak? No i teraz będziemy testować te wszystkie maszyny, musimy posprzedawać fajnie. Tutaj już w sumie tego jest, więc też y, coś tam będzie, już więcej. Ale na sam początek musimy to wszystko przerzucić sobie na palety, potem przerzucić do magazynu i zaczniemy sobie sprzedawać, tak? I będziemy sobie dalej bawić się w, no w handel, tak? No i rozwijać się. O, tutaj nawet, kurde, tego drewna to faktycznie dużo nam przyszło. Teraz. No już od razu pozbierałem sobie cały dzień te odpady, żeby tutaj nie było trzeba potem chodzić, dopiero je zbierać, więc tutaj akurat mamy już załatwioną sprawę. Mały, mały ten magazyn. Fajnie jakby go ulepszyć troszkę. No i będę celował też w to, żeby ulepszyć ten magazyn. No i będziemy musieli się zastanawiać nad tym też ulepszeniem, nad tym botem, który będzie już nam jeździł. To tam bardzo też pomoże. Wtedy już będziemy sobie na spokojnie tylko zbierać, rozwozić. Więc yy, nie będziemy musieli tutaj nakładać to. No i sprzedawać oczywiście będziemy, nie? Pozbierałem już sobie z tej budki też. W tym dniu nie ma nikogo fajnego do kupna. Chodzi mi dokładnie o pracownika. Są tylko dwugwiazdkowi. Ja już mówię, że dwa... Jak mają dwie gwiazdki, no to nie kupujemy, olewamy to, ponieważ będziemy sobie na spokojnie kupować trzy. Tak mi się nie śpieszy, żeby pomijać jedno zbieranie, bo jeden pracownik tam zbiera jeden na dzień. No to to i tak będę musiał chodzić, nie? Akurat teraz miałem cztery, no to to minęło jeden. W zatrudnieniu trzech, no to bym ominął sobie więcej trochę oczywiście, ale, ale trzech nie możemy zatrudnić przy takim poziomie. No i, i do segregowania też czekam, aż będzie jakiś lepszy gość tam, żeby siadło. W sumie metalu mamy bardzo dużo. Metal może siąść fajnie teraz, ale chociaż my mamy właśnie ten kontrakt na metal, więc zniknie to bardzo szybko. Ale przynajmniej wypełnimy ten kontrakt, to jest ten plus. Nie będziemy się przejmować. O, jedna paleta przytkała drugą. No i zaczynamy sobie jakieś tam inne też. O, no, no teraz tak ciężko się nie jedzie. No i tutaj jak widzicie, no małe to jest, małe. Pasowałoby już myśleć o tym, żeby sobie coś lepszego i większego tutaj ogarnąć, a nie będziemy cały czas na takim jeździć. Na takim chować w sumie jeździć. Po paleciaku, ale jeździć też bym chciał sobie zmienić.
I wtedy fajnie to się magazynuje samo, ustawiamy sobie tylko takie budki, można powiedzieć, to samo wszystko robi. To jest rewelacja. Ale to musimy jeszcze troszkę i te kasy też tam jednak kosztowało. Kosztowało to swoje. Mm, dobra, no, te dwa to już chyba nie będziemy się tak czepiać. Rzućmy sobie pod takim kątem sześćdziesiąt. No to dobra, to szkło jeszcze tylko jedno przerzucamy i lecimy sobie od razu to wszystko sprzedawać, handel pełną parą. Kurde, to na tego szkła... Ej, dobra! To urwiemy sobie i ten N, ale, ale już na więcej nie będzie. Na więcej już nie robimy, zostawimy sobie tak, ale fajnie, fajnie, no, podoba mi się, że tak dużo tego zrobiliśmy. Teraz puszczamy i zdążymy chyba jeszcze wykręcić. Nie zdążymy wykręcić, no i tyle. Tyle z tych planów. Zostaw to, lecimy sobie. No, pasowałoby coś zarobić. Eee... O, a butelki szklane, no to dobra. Zajebiście. Fajnie to wszystko. Kończymy dostawę i lecimy sobie tak. Mamy wszystkie. Magazyn mało. Papieru mało. Tutaj, o, te dwa możemy wykonać sobie. Ja bym chciał jakieś, o, mieszane. Czy tutaj możemy coś zrobić? O, sześćset. No byłoby ten, to by był bardzo fajny w sumie. Dobra, ten przy... ostatni dzień, dobra, nie przyjmujmy. A jednak nie. Wiem, że można się targować za każdym razem i zwiększać cenę, ale już nie będę o pięćdziesiąt yy, za każdym się targował, już wolę zrobić następny dzień. No dobra, tutaj nie widzę, żeby to było jakieś yy, fajne. Magazyn dwadzieścia dwa. I tego to faktycznie, jak widzicie, można sobie nazbierać. I następny dzień, jakbym sobie nazbierał i sprzedał znowu, mimo czterdzieści cztery by się udało, naprawdę by to było rewelacja. Więc y, tutaj poczekam na następny dzień. Na pewno będziemy musieli zrobić jeszcze następny dzień i sobie ten magazyn. No tutaj mamy mało. Ej, dobra, co jest z tym? Myślałem, że mamy tak dużo tego wszystkiego. Magazyn pięćdziesiąt cztery. No nic, nic nie mamy jednak. Jednak nic nie mamy. Ten magazyn jest cały zapchany. Bo to, no, no właśnie, szklany pył. Jak on jest. Dobra. Lecimy sobie to. Akurat. A damy to od razu. Jeszcze jeden. pięćdziesiąt cztery, idealnie. Akceptujemy. Nie siadło jeszcze. Plastik, uratujesz nas?
Uratował na nowy obszar, asystent, ciężarówka. Asystent, o to mi chodzi. No i ciężaróweczka. Jakaś. Yy, dobra, no to tutaj póki co mamy. A chociaż czekajcie, nie będzie nowego kontraktu? A nie, dopiero od jedenastego poziomu, czyli jeszcze jeden. E, teraz tak, tak, personel, asystent. Dobra, nie ma żadnego. Ale widzicie, asystenta jednak bym zatrudnił od razu. Bo on nam załatwi trzy więcej w ciągu jednego dnia. Masakra. Masakra, ale zajebiście po części, bo ja teraz będę miał trzy plus tamte nasze cztery, siedem, tych, no jak ja tu przyjdę, rzucę tym wszystkim kasa, będzie się zgadzała, plus mamy dwa i pół tysiąca, więc troszkę pozbieraliśmy faktycznie. Zbieraczy, tak jak tutaj pokazuję, nie chcę takich, mamy pieniądze. Znaczy, dobra, w sumie, w sumie, dobra, no możemy przyjąć sobie tego, żeby jedno niech on sobie zrobi. Aha, no ale właśnie. Eee, no i tutaj jest problem. No i trzeba marnować jeszcze kasę, osiemset, a ja zastanawiam się właśnie nad magazynem ulepszeniem, nie? Bo pasowałoby ten magazyn ulepszyć, bo jeśli chcemy w ogóle jakieś tutaj licencje, to jeszcze nawet nie. Bank to nie, rynek, sklep. Jak chcemy myśleć o jakimś etapie kolejnym, no to musimy mieć te pieniądze. A tutaj co jeszcze możemy mieć? Ciężarówka dwa dwieście, kurna. Radar tysiąc czterysta. Yy. No i dobra. Dobra, ulepszamy sobie ten magazyn. Za osiemset. No i teraz sprawdźmy, ile to... tysiąc. Dobra, ja bym wziął tego... Kupujemy go. Będziemy mieć sześćset. Dobra, wystarczy. No i widzicie, teraz chodzi o coś takiego. Ja teraz wam to pokażę lepiej, bo tutaj... Idziemy, idziemy sobie. Jak mamy fajnego gościa. Ładujemy sobie już jak chcemy. I to w sumie może tak zostać. To też, bo to będzie działało tak samo. Ale tutaj mamy, damy sobie organiczne. No i teraz y, dajemy sobie T na to i on go tutaj przywiezie. Jedzie sobie. Tutaj mamy idealnie sześć póki co, więc y, musimy wszystko po kolei sobie lecieć. Plastik, po plastiku będzie papier, po papierze będzie drewno.
Szkło i to będzie metal, nie? Metal. No i teraz tutaj już jest ładnie to ustawione. A my teraz sobie cyk, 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 wszystko poustawiamy mu, żeby on to ładnie w odpowiednie miejsca ustawił. My sobie tutaj cyk. Teraz będzie miał zabawy. On sobie tutaj pojeździ i pobawi się z tym. No, a my sobie będziemy ten. Już mieć przynajmniej porządek tutaj. I o to chodzi teraz. Nie musimy już się martwić, bawić się, rzucać cyk, cyk. Tylko widzicie, on tutaj fajnie sobie wszystko poustawia. I ile tych palet może być łącznie? dziewięć? Bo nie widzę tych obrysów. Te obrysy chyba kiedyś były, tak mi się wydaje. Chyba że teraz nie ma. One muszą się odbugować. M- Możliwe jest taka szansa. Jak on to wszystko ładnie poustawia, no to teraz już ma ostatnie. No i teraz widzicie, mamy ładnie poustawione, o to chodziło. I o to marudziłem cały czas. Są te plany porobione, ładnie jest porobione. Mamy to. Chyba że od następnego poziomu. Też jest taka szansa, że od następnego poziomu. A czy ty... No, nie masz oferty. Ale dobra, zobaczymy to w następny dzień. Więc lecimy spać. No, bilans i tak zarobiliśmy, nie? Więc jest dobrze, tak mi się wydaje. E, trzysta dwadzieścia jeden na plus, y, więc nie musimy się bać, że wysypujemy się do zera w pewnym dniu. Ale dobra, teraz tak, jak widzicie. Cyk, mamy. I ona wytargowała nam oferty, plus my mamy tutaj swoje. Jeszcze cztery. Zajebiście. Będzie tego bardzo, bardzo, bardzo dużo. No tutaj ja, ja oczywiście muszę się targować samodzielnie, po dwa razy. Wziąć od razu, nie ma problemu. E, Jest zgoda, akceptujemy tutaj też. Mm. E, jeszcze jeden. sto dwadzieścia jeden, ale ja mam tylko sto czternaście, kobieto. Zgoda, ale na skraju to już było, no. E, Muszę zarobić e, troszkę kasy, więc e, będziemy ryzykować, będziemy sobie coś sprzedawać po prostu. No trudno, tak? Na przykład tutaj siedem tego wszystkiego. Mm. No i czekaj, mamy pięć tylko. Lecimy sobie na kolejne. Może jakieś szkło. Sobie pozbieramy. Nie wiem, na dwadzieścia. A może jeszcze więcej, bo to w sumie... Ej kurde, mamy za dziewięć, a my sprzedajemy za... Ja, no to dwadzieścia poszło się rąbać. A jak teraz potrzebujemy tak dużo kasy, to ja mówię, że nie będziemy się targować, nie będziemy robić takich rzeczy. No dobra, no teraz już się uda wytargować wszystko na sto dwadzieścia siedem. Tutaj pewno będzie już dużo, sześćdziesiąt trzy kilo, okej, kurde. No faktycznie. E, dobra, no.
I sto siedemdziesiąt gościu, sto trzydzieści dwa, ty nie przesadzaj. No. No i teraz jak widzicie mam, mam zapierdziel, więc lecę to robić. Udało mi się wszystko pozbierać i zobaczcie, jak to jest doładowane. Do fulla otwierasz, wysypują się worki. Jest jazda, nie no, no zajebiście akurat. Sprawdźmy, czy mamy coś tutaj jeszcze sensownego. E, Nie patrzyliśmy chyba na personel. Mamy zbieracza. Trzy gwiazdkow. Mamy też babkę. O, dobra. Zbieracz, zatrudnij. Dobra, poczekajmy. Asystentkę. No niestety, chciałbym cię trzymać, zrobiłaś bardzo dobrą robotę. Ale no trudno. Młodsza, lepsza. Mamy pięć. Ej, dobra, pięć ofert więcej. Nie wyrobi się, jest siedemnasta trzydzieści, a ja zapierdzielam z siedmioma. Teraz będzie ich aż dziewięć, jeśli to będzie dalej taki sam, że ja będę miał tutaj cztery samodzielnie. No to muszę kupić teraz jakichś tutaj pomocników. Nie ma szans. No już, wiecie, poświęcę się, żeby to kupić. Już ta kasa będzie musiała być tam włożona w ciężaróweczki, ale no tak to nie może być, że będziemy omijać zlecenia. A ja bym chciał codziennie robić te po dziewięć, żeby te, każdego dnia był duży efekt, a nie, że będziemy musieli robić po cztery dni, żeby coś w ogóle pozbierać, tak? A teraz, o kurna, ja już widzę, ile tego wszystkiego będzie. O kurna, ej, no dobra. Niech on tutaj sobie rozpakowuje pomału, a my możemy sobie tutaj przejść. I cyk, już paletki sobie porozdajemy tutaj do wszystkiego. To jest do tego, to jest do tego, to jest do tego. No i będziemy musieli już się trochę pomału nastawiać na to, że trzeba robić drugie maszyny, tak? To zamiana na coś innego. To już nie możemy mieć... A, przełóż, tak, a to idzie po prostu do likwidacji, nie? No, żeby to już było osiemnaście, dziewiętnaście, dziewięć, siedem. Kurde, zostawiłbym jeszcze. W sumie weźmy następnego to dnia i wtedy będziemy po trzydzieści, to jeszcze będzie można coś fajnie porobić, tutaj po piętnaście wtedy będzie tego. Bo tak jak ja wezmę dziewięć, no to co, zostanę cztery, te... Nie sprzedam tego, nie? To będę biegał codziennie, bo to będzie bez sensu wyglądało. Kurna, poszedłem, ro-, zrobiłem inną robotę, przychodzę, a ten dalej tutaj nakłada to wszystko, nie? Też pasowałoby trafić jakiegoś lepszego typka. Aż sprawdzę, jaki był, bo teraz to już mi wyleciało z głowy tak szybko, to był taki e, personel, pracownik dwanaście, a taki sam, taki sam. Nie no, my mamy tego najlepszego sześć, kurde, no to, e to.
Nie, to nie ma co. Fabryka. No ten parking też by pasowało, no ale mamy na cztery w sumie. No, czterech gości to my nawet nie mamy żadnego, a tutaj parking. I albo tą większą ciężarówkę. Chociaż nie wiem, ja bym pewnie zdążył, bo o, do której można jeździć? Bo do siedemnastej można jeździć ostatnie zmiany tych lokalizacji. Potem już y, chyba nie można. No to i tak bym nie wyrobił się. Dobrze, że się wyrobiłem w ogóle z siedmioma zleceniami. To to już jest w ogóle progres. Tutaj tego jest, aż by, nawet by mi się nie chciało iść tam i segregować to wszystko. Przy tym bym siedział i to segregował. A jaki bonus bym dostał? Kurna. No jak już jest tak ciemno, już nie widać nic. E, tam już jest końcóweczka, ale już, już czuję, jak będziemy mieć to. Tylko faktycznie pozbierałem masę. A? Tylko? Łódka na ochroniarza? Co tu nie mamy ochroniarza żadnego? Dawaj, bo jestem aż ciekaw, czego będziemy mieć najwięcej, tak? Trafi się. siedemdziesiąt siedem, czterdzieści, dwadzieścia, a tutaj mało. sto siedem. E, to, ale kurwa, no w sumie sto. Stóweczkę mieć, to też fajnie, no. Serio? Nie trafiło. No i tak to wygląda. I teraz będziemy mogli sobie na spokojnie pozarabiać pieniążki, tak? Już się <laughs> dzień zakończył, a my dopiero, dopiero zaczynamy. Dopiero zaczynamy zamianki. Nie no, czekaj, a co to jest? To jest yy, drewno. Tutaj ma iść drewno. Organiczne prawdopodobnie. To idzie tu, to idzie tu. Organiczny? Tak. Dobra, pięknie. No to co? Trzeba rozkładać to teraz na paletki. Potem wołać sobie naszego magazyniera. No i ładnie tutaj rozkładać to, no. Będziemy sobie mogli coś posprzedawać, troszkę zarobić kasy, no i pasowałoby znowu jakieś ulepszenia porobić. No, podoba mi się to, że za każdym, w każdym dniu będzie bardzo dużo do roboty, tak? Tak jak ja teraz mam, mam zapierdziel, ale przez to będzie ta nagroda, tak? Że ja przyjdę i będę mógł coś sobie kupić za to. Mamy sześćset kaski, tutaj porobimy sobie coś. Tyk, tyk, no i, i będzie ta nagroda, że będę mógł sobie coś faktycznie kupić. No i jeszcze nie wiem co dokładnie. Ciężarówkę za dwa tysiące pasowałoby też kupić jakąś większą, jak, jak chcę tak jeździć, to ja już to upychałem tak na maksa. Jak widzieliście, że już jeden worek więcej chyba by nie siadł, bo ja już tak rzucałem i zamykałem na hama, żeby tylko nie wypadł on. No i widzieliście, no tak było, bo dwa wypadły z prawej i z lewej strony od razu, nie? No, no to... No ale to... O, może być ciężko tak.
Później, nie? A zobaczymy też ile, bo musimy wydać na pewno y, z osiemset na nową ciężarówkę dla naszego gościa jeżdżącego. Tutaj zróbmy tak samo. Stawmy, żeby on sobie tutaj wziął to. A my sobie tutaj rozłóżmy kolejne. To ile tego jest? Cyk, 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 cyk. No, ile palet! Oj, oj, oj. No i widzicie, że to faktycznie coś tutaj się działo. I musiałem tego nazbierać bardzo dużo. Jak ja tutaj kilka palet przychodzę z jednym. E, na to akurat siadło jeszcze. Tutaj pewnie będzie. Dorzucimy sobie tu. I na kolejną. Dobra, to, to. Zbieraj już. Już kończą się. To zbieraj, to zbieraj. To zbieraj. Dawaj jeszcze jedną. To tutaj też? A, no nie, tutaj mamy paletę. Ty, ale jaja. Ile my tego mamy wszystkiego teraz? Tutaj też. Paletkę. Ty, no i widzicie, jaki kurwa mamy tutaj przemiał tego wszystkiego. Ty dawaj tutaj też. Też daj. Ty, no nie zdziwiłbym się, jakby tutaj kolejna jeszcze weszła. No, no pewnie. A ile tu jest tego? Ja cię kręcę! Idę przyjmować te zleconka. Tylko kurde, nie wiem ile mogę, nie? Bo tutaj te... Ej, tutaj dalej leci! Nie wiem ile mogę, na jakie duże, nie? Bo nie chcę przyjmować znowu tak, żeby się marnowały. Ale ostatnie poszło. Już nie ma. Ostatnie. Cyk, cyk. Cyk, mamy to. A ile tego jest teraz? Zajebiście. I takie, o takie dni mi chodziło, żeby właśnie taki dzień zrobić. Kontrakty, dawaj, no teraz możemy się tu popisywać, możemy tutaj robić, nie? Dobra, dawaj tu kolejny.
Tu akceptujemy i cyk, dostawa od razu. Tu oczekujące pięćdziesiąt dwa. Nie, chyba jeszcze będą, będą szły. Okej, tutaj mamy. Przyjmujemy, zaraz będziemy to potwierdzać tak samo. Tego. Tutaj wszystkie, o. Nie, wolę poszczególne firmy, żebym tak pomału tutaj leciał. O, ten, o kur-, papier to jednak jest. Zaakceptujemy. Tutaj lecimy sobie. sześćdziesiąt, o kurna, no to tutaj będzie, będzie zarobek z tego. Teraz daj wszystkie. Cyk, cyk. O kurde, no pięć tysięcy dwieście, no i o to chodziło. Będę to powtarzał, ale tak, tak chciałem, żeby to w końcu miało ręce i nogi. Wszystko pozbierane? Ty, no, ty papier jeszcze będzie do sprzedania. Papier, papier. sześćdziesiąt. No dobra, no to szybko jeszcze sprzedajmy sobie tak. jedenasty poziom. Jedna firma, jeden zbieracz, nowy obszar. Dobra. Eee, I teraz tak, firma. Co ona tutaj tak? Będziemy musieli pozmieniać. Znaczy, te drugie fabryki, tylko poczekajcie. Na sam początek robimy sobie tak. Zbieracza. No to to wiemy, o co chodzi. Na odpowiednie tereny. Muszę tutaj, jeśli ja będę miał tak dużo zleceń, to ja muszę tego wziąć. No to niestety... Albo poczekajmy, może następnego dnia kupmy po prostu gościa, który ma drugi poziom i jeśli nie trafimy na trzeci. To tak będziemy musieli zrobić po prostu. E, dobra, e, teraz tak, czyli osiemset musimy sobie zostawić. Ja bym sobie jednak fabryczkę tutaj nie, parking zostawiamy, sklep. Coś tutaj mamy. Ciężarówka dla nas, lepsza ciężarówka. Oczywiście by to się opłaciło, ale tutaj co? E, na śmieci. To ja, to jest, muszę to zrobić. To jest wymagane w moim przypadku, żeby nie kupować tego samochodu większego. I teraz tak, jeszcze sklep tutaj. To mamy. No i teraz pasowałoby zacząć przerabiać. O kurwa, płynny to jednak jest koszt. Ale ja bym chciał w metal pójść na sam początek. I teraz robimy sobie Od razu cyk. Nie umiesz, tylko buduj. E, by to pasowało. Tak najlepiej bym to zrobił od razu, nie? Ale to się, tak naprawdę to się nie połączy. E, no i teraz... Yy, to nie tak, nie tak chciałem w ogóle. E, wróć. Bo ja mogę tylko co? Tapki robić z tego. Okej, no dobra, no to odpalamy właśnie nieskończoność. Dobra, o to mi chodziło. I bym chciał zrobić... Zapomniałem, jak się przeciąga. Na F? Na E? Jakiś przycisk się przytrzymywało i wtedy mógłbym ta taśmociąg przeciągać. Tylko no właśnie, teraz w jakich opcjach? Ja teraz właśnie nie wiem, który to był. Albo poczekajcie, może... O! Tu, a to jest różnica, właśnie. A, no i przytrzymać, dobra. To. Dobra, tak nie mogę. Eee, gdzie to jest? Wróć. Troszkę dalej. Teraz? Dalej nie mogę. Dobra, a jakbym po prostu to tak zrobił prymitywnie? Nie, no spróbujmy prymitywnie. Jak no tam jest mi ciężko, to zróbmy tak prymitywnie. Te kwadracik na kwadracik zrobimy sobie biały. Cyk. No spróbujemy. Mam nadzieję, że nie będzie się bagowało, nie będzie się nic było. Dobra, dawaj. I sprawdzimy.
Bo to dotąd zawsze jest i spada. A jakbym właśnie... No. A, to nie muszę marnować suki przynajmniej. Póki co, bo tutaj mamy i tak jeden wybór. Jak będziemy mieć więcej wyborów, no to zaczniemy już troszkę kombinować jakieś rozsuwy. Ale teraz, no i sztabki. Kurde. Te sztabki to też dadzą nam kopa. Tak mi się wydaje przynajmniej. Ten metal nie pasowałoby też go przewieźć sobie tam. Ale dobra, to już będziemy kombinować w następnym odcinku, żeby tutaj nie przedłużać, ale mamy już fajne sztabki. Sztabki już fajnie <laughs> się robią. No dobra, no mam nadzieję, że wam się podobało, więc dzięki za oglądanie. Żegnam was i yo!